Love this game so much. A to tylko demo, nie? Jak ja bym miał taką grę. O. O nie! Nie ten przycisk. Okej. Okej, kolejna notatka. Biedny Richard, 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 Rich, Rysiu. No, tak będzie lepiej. Myślał, że... że moją ten, sławę podzielę się z nim. Z moją sławą, tak. A bo to jest ten Johan. To jest ten chamski, co go tam zostawił. O ty kurde. Aha, że on mi pomógł szukać tej lokacji. I muszę powiedzieć, że on wszystko zrobił. On go tam zostawił. Ale gnój. Yy, jedyną rzeczą, która mnie teraz denerwuje, to, że chodzę ciągle w kółko po tym wielkiej przestrzeni i nie ma żadnego śladu sztyletu. To mnie denerwuje. W sensie, że to gra mi na nerwach. Nie wiem, co to znaczy misled. Nieważne. Może coś pogrywa z nim, nieważne. Kiedy zobaczyłem, jak spadł w tą... E, ten, ten cave, jaskinię, <laughs> próbowałem się nie śmiać. Usłyszałem, jak on krzyczy moje imię, tam Johan, Johan, bla, bla, bla. Jo, John, Johan, nie wiem, nieważne. To było prawie e, entertaining. Takie zabawne, wiecie. Pouczające. W każdym razie spadanie z wysokości w jaskinię y, nie może się zdać, y, zdarzyć. Y, to na pewno nie jest coś, co się mi zdarzy, o tak, że spadnę. No i umarłeś i co ci było? No i po co ci to było?
Proszę cię. Nie mów hop, zanim nie przeskoczysz. Dobra, tu jest yy, cudownie, naprawdę zobaczcie. Te wodospady. Coś cudownego. Lara, coś tu jeszcze.
Unfortunately, there's still no sign of any underground construction that would allow me to reach the Temple of Xian. However, the height of this cavern will surely allow me to reach the guard tower.
Xian. Okej. Okej. Dawaj. Uff. Ładnie. Okej. Ale ekstra są dźwięki, naprawdę. O, Lara, weź się umyj trochę. Jezu, myli mi się ciągle C z F. I biorę flarę zamiast fikołka. Umyjesz się, Lara. Proszę bardzo. Hop. Okej. Powiem wam, że jakby wyszła cała taka gra, to ja normalnie zam- zamknąłbym sobie wziął tak, y, jakiś zapas jedzenia, picia. I ja bym się zamknął w pokoju na cztery spusty i bym przy wszystkich zadzwonił, wyciszył telefon, powiedział, że mnie nie ma przez najbliższe dwa dni. Zależy w sumie. <laughs> Chyba że będę miał szkołę. Chyba że to będzie weekend. Że się zamykam na weekend i mnie nie ma. I tylko siadam i nagrywam. Uwierzcie mi, tak by było. Jakby był taki remake właśnie. Okej, tam nic nie ma, to idziemy dalej. Czasami mogą być jakieś przycięcia, ale myślę, że jest ogólnie w porządku. Mam sześćdziesiąt F P S ów w tym momencie, więc myślę, że nie tak źle. siedemdziesiąt nawet. O, w tym momencie mam osiemdziesiąt siedem. Dobra, to jest git. O! Okej, weź apteczkę. Okej. Dobra, jesteśmy wyżej, ekstra. Wow. No to robi wrażenie naprawdę duże. Dobra. I naprawdę fajnie to wygląda, że to faktycznie nie jest tak jak na przykład w Anniversary, w Legendzie, że od razu widać, czego można się złapać i to wszystko wygląda, jakby specjalnie były dla Lary yy, te przejścia zrobione. A tutaj faktycznie to wygląda, że jak ktoś jest ułamany, to faktycznie tego da się złapać. I to nie jest przestrzeń ułamana jak na pół ściany, że się może tego złapać, naprawdę. Ekstra to wygląda. Dobrze, z buta. Uuu, nie.
O nie, pająki. O, się rozpaćkał, fuj. Lara coś tu znowu pisze.
Going by the number of cobwebs, this tower seems to have been infested. Luckily, I am not an arachnophobe.
<laughs> No, <laughs> ciesz się, Lara, dobra, fajny tekst. Dobrze, nie ma arachnofobii. Ja chyba też nie. Chociaż jakbym wlazł w takie coś, to na pewno bym miał. Dzień dobry. Tu nic nie ma. Fuj. O, apteczka. Dobra, przyda się. Tu się da klucz wtrynić? Nie mam klucza? To tutaj nie da się rastiki?
This door doesn't seem to lead outside, but to something else. It's my best track so far. All I have to do is find the key.
No właśnie. Find a key. Gdziekolwiek to ten klucz jest. Tu jeszcze nas nie było na górze. A tu się da coś zrobić? Nie. Okej. Okay. Lara ma zarąbistą animację biegania, podoba mi się. O, drabinka. Uuu, jak zgrabnie. Uuu. Uuu. Znowu coś Lara w dzienniku ma.
The corpse in this cocoon deserves a little inspection, but it doesn't seem to be alone.
Uuu. Uuu, tu coś jest w środku. Hmm. Melissa. Uuu, muszę się zabarykadować. Hmm. Dart straight at me from the outside? Nie wiem, co to znaczy darted. No coś tam od razu z zewnątrz na nią coś się stało. Jej skoczyły, nie wiem. Bardzo mnie bolą, boli ramię. Przez ostatnie kilka minut. Mam nadzieję, że... że nie wskoczyłam na coś szybko? Bumped? W sensie wiecie, że tak wleciała jakby i że nie była ugryziona przez jedno z tych gnojków. Teraz mam klucz, aha. I muszę znaleźć jego przyczynę. E, nie powinnam oddalać się od grupy, oni mnie tu znajdą, to na pewno. Chcę iść do domu. Zabarykadować wszystko. Lepiej, żeby nie przeszli. No i coś ci powiem ci nie, przysz- nie poszło. Ani tobie, ani twojej grupie. O! O! O, ale muza fajna. O, guardhouse key, dobra. Nie no, muza jest... Uhuhu, zarąbista.
No, dawajcie. O! O ja pierdyle. Uff. To było mocne. No okej.
This is exactly what I was looking for. An unreferenced subterranean gallery. It hasn't been explored for ages. I'll have to be even more cautious in my exploration.
No pewnie. Nie wiem, co to znaczy gali- gallery, czy to ma dosłowne znaczenie jako galeria? Ale ładnie światło się odbija, naprawdę. Uuu. Oho. O, jak w tym, jak w dwójce też tam był typ, z, taki szkielet, co leżał i amun- leżała i amunicja, i apteczka duża. Ale fajne te. Fajne te. Yy, posągi. W ogóle szkoda, że nie ma yy, ręcznego zapisu. Też by było fajne. Okej, idź dziołcha. Jedyne, co mi się nie podoba, może, znaczy nie podoba, co by było fajne, i sądzę, że jeśli... O Jezus. Teraz gdzie? Tam czy tam? Nie wiem, pójdę tu. Chociaż bardziej tam może lepiej. Co tu jest? Jest tu coś. Jest tu coś. Okej. Co y, by mogli zmienić? W sensie, sądzę, że jeśli by był taki Tomb Raider, gdzie Lara by miała dwa pistolety. O. A ja mam klucz. O, proszę. A to to się zmieniło. Dzień dobry. W sensie to się zmieniło względem dwójki. Oj, oj, oj.
This is exactly what I was looking for. An unreferenced subterranean gallery.
Nie, to już mówiłaś przecież. A co, że coś nowego jest w dzienniku. Nie spadnij na mnie, boję się. Aha, tu jest sekret. Wow, mamy wszystkie sekrety jadeitowe. Czyli to w sumie... No okej. To już wiem, co się będzie działo. Czyli yy, ten, ten klucz, który zdobyliśmy tam pod wodą, on w ogóle nie był potrzebny do ukończenia gry. Tylko był do sekretu. Ciekawe rozwiązanie. Fajne bardzo. Za rozglądanie się. Nie to, że trzeba było znaleźć klucz, to jeszcze trzeba było tu przyjść. Fajne. Teraz będzie run. Weź to wyrzuć, dziołcha. Uuu! Biegnij! Nie! Dziołcha! O Jezu!
To było dobre. To było ekstra. Już chciałem skakać tam na tą podłogę, jak ona się zawaliła i miałem takie aha. W ostatniej chwili bym tam skoczył. Dobra, nieźle, nieźle. A, co bym zmienił? <laughs> Kontynuując. Okej. Okay. To... Mm, jeśli by chcieli robić oczywiście jakiś remake, remake w stylu Anniversary i Lara z podwójnym pistoletem i tak dalej, to bym zmienił model y, strzelania. Taki, żeby był bardziej wymagający, jeśli chodzi względem na przykład Anniversary. O Jezu, fuj, pajun! Spadaj na bambus! Ha! Elo. Okej, flary się przydadzą. To model strzelania pod względem takim, żeby bardziej trzeba było na przykład celować. Nie wiem, jak to by zrobić można, jakby to można było zrobić. O, właśnie tak słyszałem. W sensie, wiecie, żeby nie było automatyczne strzelanie, ale tak, żeby było trzeba trochę samemu celować, trochę akrobacji, coś w tym stylu. Okej, teraz na dół. No tak, bo tu się nie da. No powiem wam, że to jest długi poziom, a to jest dopiero pierwszy, nie? Z osiemnastu. Z dwójkowych. Dobra. Okej. Oho, jakiś lag był. Mały. Pewnie coś się wczytywało. Oho. Uuu. Uuu. No, no, no. Wow. To jest ten znak. Na tych drzwiach i tej... tego kultu. Śliczna muza. Uuu, chóry nawet. O ja, ale mam ciary. Lara coś mówiła w dzienniku, zaraz zobaczymy. No, no, no. Moje klimaty muzyczne uwielbiam. Chóry. Plus takie właśnie chińskie, japońskie brzmienia, wiecie, takie orientalne chyba. To się tak nazywa. Nie wiem, ale ja uwielbiam to. Dobra, zobaczymy, co Lara pisała w dzienniku, poczekajcie.
According to the somber decorations in this room, it's clear that I'm not actually in the Temple of Xian. However, the symbol in the center proves I'm on the right track. All I have to do now is find out how to open that door.
No okej. Czyli trzeba otworzyć drzwi. No to luz. To jakiś bloczek. Czyli zagadka jakaś. Podoba mi się to. Nie no, wy... powiem, że tak, wyglądem to to jest największe mistrzostwo. Muzycznie cud miód malinki. Lara, model Lary to jest po prostu naprawdę jeden z, z piękniejszych, jeśli nie najpiękniejszy, jaki widziałem. Mogę tu się dostać na to? Mogę chyba. A tu? Co jest za tym? Tam raczej nie doskoczę. A tu? Dobra. Hop. A tu? O, <laughs> dobra. Czyli tam raczej nie. Dobrze wiedzieć. Okej, trochę mam spadek klatek. No dobra, już się trochę dźwignia. Aha. I co tam się da jakoś przejść? Zaraz zobaczymy. Hop. No trochę mam lagi tutaj, może przez tą flarę. Weź się wyrzuć. No, <laughs> wszystko wina flary. Dobra. Jeśli by była dłuższa gra, to obstawiam, że yy, bym zmniejszył jakiś tam graficzny. Albo V-sync był włączył. I co, tu nic nie ma. No żartujecie sobie.
Obviously, it would have been way too simple to find a sumptuous red carpet behind this door. On the other hand, the water seems to have weakened certain parts of the chamber. Despite the fact I don't like to destroy these kinds of ruins, I don't have much choice other than to use them to open a passage to the lower floors. <sighs> If only I had brought my grapple.
A, linkę z hakiem, no tak, z jedyneczki anniversary znaczy się. Czyli trzeba się na niższe piętra dostać, bo woda przecieka. I osłabiła jakby to. A, że tu, no faktycznie. Tu coś trzeba by zrzucić. Zrzuć ten klocek tam, ale tam była barierka, to się nie da. To wracamy na górę. Dobra. Lara fajnie skręca. Ło!
No dobra. Wiecie co tam? Te drążki może się da. Ale teraz bym musiał to obniżyć, bo wiecie, teraz tam nie dotrę. Nie no, graf... płynność jest spoko, <laughs> dopóki nie włączę flary. Flara dużo mi zżera. No ale poużywajmy trochę, może się coś wyrówna. A tu? Aha, z drugiej strony trzeba iść. No dobra. Dobra. Teraz chodźmy na dół. Jestem ciekawy, na ile części wyjdzie. Nie mam pojęcia. Czy to już będzie koniec gdzieś, czy nie? A, tu mogę to otworzyć. Tak, bo to są te same drzwi. No, dobra. I teraz weź tą dźwignię i to pojedzie na górę, to sobie skoczymy na te drążki. <clears throat> Okej. Ciekawe, na ile części to wyjdzie. Mam nadzieję, że, że chociaż tak, żeby było porówno, każda mniej więcej. Żeby nie było tak, że na przykład dwie są po trzydzieści, a ostatni jest po piętnaście. To teraz do tyłu? He? O shit! Aż jej okulary spadły. <laughs> Auć. Sorry, Lara. Żadnej krwi nie poleciało. Chyba. Poczekajcie, ja nie wiem w końcu. Nie, to było tak. Jeszcze raz. Czy tu się da jakoś gdzieś wyżej wskoczyć może? No bo tak się zastanawiam, ale... Nie wiem. A daj to wyżej jeszcze raz. Powiem wam, że ciekawa ta zagadka. No. Dobra. Ale nie możesz skoczyć jakby od razu tam... No kurde, no. Nie da się tu gdzieś wyżej wejść? No bo to ona tam nie doskakuje. No ale tu się da na przykład. No co?
No wiecie? Nie wiem właśnie o co tu chodzi. Szkoda, że nie można szybciej. Aha, a tu? No to jest jakaś taka dziurka. Aha. I tak przechodzisz, dobra. A tu? Tu się da? O, dobra. Okej. I teraz nie wiem, tu? I tu? Co tu jest? Oho! Aha, dobra. Poczekajcie, zrobimy sobie jeszcze jakiegoś screena. O, ty tak też możesz. O, tak sobie zrobimy. Jeszcze jedna fotka, a co? Już fotek trochę mam narobione, więc... Normalnie do sufitu. Weź zrób tak. O, pięknie. Zrobimy trochę kontrast. Troszkę kolorów nabierzemy. Pyk. Jasność może być tak. Weź to trochę obróć. Dobra. Dobra. I teraz tak, weź apteczkę. Czy umrę? Auć. Żyję. Dobra. Weź to zrzuć. To jest blok. Dziołcha daje radę. Beautiful. Jedziesz. Rzut. Uuu, ale muza Tomb Raiderowa. Dobra, Lara coś napisała.
This new set of galleries will probably allow me to rejoin the main path, but I have a bad feeling.
No tak. Bad feeling about this. E, nie tędy, jak się schodziło? Muza zarąbista, Tomb Raiderowa, jeszcze z orientalną, pomieszana, pięknie to brzmi. Uwielbiam ten dziennik Lary. Lara ma zarąbiste teksty. <laughs> Nie, no jak klasyczna Lara. Tu się da zejść, chyba. Tu, tu, tu. Muza to jest mistrzostwo. Okej. Okay. Teraz tam.
Um, nie wiem gdzie teraz. Tum, tum. Nie wiem. No bo ona się tego złapie? Złapie. Aha, dobra. Okej. A, bo tu kilka dróg chyba było. Nie, czy to jest ta sama? Aha, bo teraz tam. Okej. Okay. Weź się opuść. O. No okej. Okay. Hop. Oho. O, shit! Nie! Um. To już koniec? No nie. Żartujecie sobie ze mnie. Naprawdę? O, Dean Kopri. Dobrze, chyba dobrze powiedziałem, bo Dean Kopri. O, to ta inna Views Hanina. Nie wiem, jak to się czyta, przepraszam, ale ją bardzo lubię. Piękno ona robi obrazki. Skończyliśmy. No, Jennifer Milward, dobrze. Lara Voice Acting. Powiem wam tak. Jestem zakochany w tym. Uwielbiam to. To jest naprawdę jedna z najlepszych dem, jakie grałem. I jeden z fajniejszych Tomb Raiderów. Wiem, że to było tylko demo, ale to się tak dobrze zapowiada. Piękne, naprawdę. I powiem wam, że yy, yy, zatrudnijcie się, na, yy, zatrudnijcie naprawdę tego Nikobasa, Crystal Dynamics, dajcie mu swoje studia, niech on to kontynuuje, bo to jest tak piękne. Nie można tego zaprzepaścić, naprawdę. Świetne demo. Naprawdę prawdziwy duch Tomb Raidera był zachowany. A ja bym chciał jeszcze zobaczyć Wenecję, Tybet, klasztor. Wnętrze świątyni. Jak się w ogóle zakończy ten poziom. Bo wpadliśmy i co? I koniec, no. Żal kropka P L. Żal kropka P L. To jest muza. O, to znam, to jest zarąbiste.
Cool. Fajno, faj, e, fajowe. Dobra, no to to by było na tyle. Już niestety więcej nie będzie odcinków, więc już od razu leci cała seria z Tomb Raider dwa. Ale chciałem wam chociaż to pokazać, bo myślę, że to jest świetne demo i, nie, i warto je pokazać. I ja się świetnie bawiłem, naprawdę. I myślę, że jak kiedyś by wyszła cała gra taka, to yy, nagrałbym na pewno na ślepo razem z wami. Tururum. Zarąbista ta muza jest. Wszystko uwielbiam na temat tego. Zarąbiste. Dobra, to ja was jeszcze tutaj zostawię. Ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Piszcie w komentarzach koniecznie, jak wam się podobała ta, te, to demo. Co wam się podobało, nie podobało, co było w nim fajne, co was zaskoczyło. Jak wam się podobał na przykład model Lary. Bo ja jestem oszołomiony. W ogóle ta muzyka jest przepiękna. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Widzimy się już w Tomb Raider dwa. Do zobaczenia. Pa, pa.